Kolejna B R sto dziesięć. Jedziemy sobie, tu sobie przełożymy wszystko. Tu jest wszystko ok. Zwrotnice. Pojedziemy po wagony. No niech sobie idzie w koło. Przełożymy zwrotnicę, żeby zjechał na bok. Cyk. To zrobimy tak. I polecimy po wagony. Tu, tu. Bo tam przełożyłem zwrotnicę przedtem. O nie. Wjechałby mi do lokomotywowni i dupnął w tamtą lokomotywę. Też B R K sto dziesięć zero dwadzieścia pięć cztery. Wsteczny. O, szczepimy wagoniki. Szczepimy wagoniki. Tutaj policyjna Hydromilex czeka na kibiców, którzy mają przyjechać na meczyk. W razie zadymy, żeby tam coś zareagowali. I jedziemy. Jedziemy sobie na to z tyłu mamy stonkę. S P. Wsteczny. Okej. Tu cyk, tu cyk.
<clears throat> Uuu. Coś tam z napięciem, czy co? Zobaczymy teraz. A. Uuu, pojechał. Teraz niech ludziki wsiadają. I lecimy dalej. O! Nie przełożyłem zwrotnicy. Tak się dzieje, kiedy się nie przełoży zwrotnicy, panowie. A ja wyjechałem stamtąd i nie przełożyłem zwrotnicy i się wykoleił. Po prostu człowiek zapomina z tymi zwrotnicami. Szczególnie gazetkowe ciasno chodzą niektóre. I tu też przełożę od razu, bo zaś bym zapomniał. <laughs> Bo zjeżdżałem stamtąd. Trzeba przekładać zwrotnicę. No, zrobimy replay. Żebym tylko zaś przedtem, to przedtem nie zapomniał. Tak. Skoro żeśmy się wykoleili, wykoleili, bo nie zapomnieliśmy przełożyć zwrotnicę, to teraz powtórkę zrobimy. Mamy taki slalom gigant. Przełożymy teraz tutaj. O. Teraz będzie zjazd. Od razu przełożę. Wsiadać, wysiadać. Pyk. I zajechaliśmy. Wagony trzeba zostawić. Podstawione niech są. O. I lecimy dalej.
Przełożyć zwrotnicy, nie możemy zapomnieć, bo zaś będzie katastrofa kolejowa. O, tu i tu. Tu podjechaliśmy. I tak się prezentuje lokomotywa B R sto dziesięć zero dwadzieścia pięć cztery. Jak widać, mam takie dwie lokomotywy, jedną w barwach tutaj M A V i strażacką, straż pożarną. Tutaj jest nowość na makiecie koniowóz. Stadniny koni okoły, tam gdzie pracowałem. Przepiękny. Pamiętałem, jak te siedzenia, jak te łóżka tam były w środku. Na tym łóżku spałem, jadąc na zawody z końmi. Tu już widać morze, zrobiłem sobie na niebiesko, pomalowałem farbą. Innego pomysłu nie miałem. Na razie niestety tak jest. No i piasek, żółta farba. Tu jeszcze trochę tak trawy posiałem tak przy tym żółtym. Tu jeszcze będzie trawa, tylko że na razie muszę jeszcze coś sobie porobić, zanim to trawą zasieję. Zapomniałem sobie taką kostkę wyciąć w robocie. <clears throat> Ale to będzie taki właśnie wypoczynkowy. <clears throat> Wagonówka. Takie miejsce wypoczynkowe. Tu jest cały zestaw kartonowy z łódeczką, żaglowcem, polonez, camping, namiocik, domek letniskowy, drewniany. Ale wszystko kartonowe to jest, ludziki kartonowe, ale nie szkodzi, zajebiście to wygląda. Także mam. Także widzimy, lokomotywy się już zapomniały, zapełniają, tam na dole jeszcze pójdą dwie takie mniejsze lokomotywki i gra gitara. Dobra, wracamy do lokomotywowni. O, i gra w garażu. Że tylko te trzy lokomotywy tu będą jeździły i jeżdżą. Czyli V sto, zero zero jeden w barwach wojskowych, Lew, B R sto dziesięć zero dwadzieścia pięć cztery w barwach M A V i tutaj jest w remizie strażackiej Kolejowa Straż Pożarna, B sto dziesięć strażacka. Też tylko te zarąbiście. Ten koniowiec mi to zajebiście wyszedł. Przepięknie. Jestem zadowolony, happy.
Tu, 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 tu. Także fajnie tym powychodziło. Jestem zadowolony. Znaczy niedługo będą już te lokomotywy pokazane, ale to czekać na kolejkę, bo tam jeszcze mam parę do pokazania. A potem tam już trochę na razie. Przepięknie się prezentuje wszystko już pomału. Tu, tu, tu. Dongfeng D F cztery E tutaj mamy. A, Sifang Godzilla trójczłonowy.